Powiem Ci, czym jest wyważanie kół, co ile to robić i jakie są objawy, gdy te koła są niewyważone. Wulkanizacja w sześćdziesiąt sekund, wersja świąteczna, bo grudzień, więc zaobserwuj. Gdy mamy niewyważone koła, to my jako kierowca podczas jazdy możemy to odczuwać w postaci drgań. Wyważanie koła ma za zadanie wyrównać masę felgi i opony, ale jak to się robi? Koło trafia na wyważarkę, następnie my ustawiamy, z jakim to rozmiarem koła mamy do czynienia. Następnie wprawiane koło jest w ruch, a maszyna pokazuje nam finalnie, gdzie dodać jaki ciężarek, by zrównoważyć masę. Mamy ciężarki, które się przykleja i je stosujemy do felg aluminiowych, ale mamy także takie, które się zaciska i je stosujemy przeważnie do felg stalowych. Koła wyważamy obowiązkowo co każdą wymianę opon, ale nawet jeżeli mamy kompletne koła i tylko chcemy je przerzucić, to de facto też powinniśmy te koła wyważyć. Dlaczego? Dlatego, że opony ścierają się nierównomiernie. Nasze felgi aluminiowe i stalowe się potrafią deformować, zniekształcać, mieć jakieś ubytki, odważniki potrafią odpaść, więc powinniśmy de facto wyważać co roku. A jak wy robicie? Napiszcie w komentarzu.